Witam Państwa. Dzisiaj pokażę ćwiczenia na dłonie, gdyż pacjenci z chorobą Parkinsona mają problem ze spastyką, z mikrografią oraz z drżeniem rąk, więc te ćwiczenia powinny troszeczkę pomóc w tej manipulacji dłońmi. Zapraszam Państwa bardzo. Dobrze, pierwsze ćwiczenie pokażę. Dłoń leży na stole. Rozszerzamy palce i tak z 20 powtórzeń. Dobrze, kolejne ćwiczenie. Zginamy palce i prostujemy. Dobrze, i kolejne ćwiczenie w stawie nadgarstka. Przesuwamy całą dłoń i pracuje tylko nasz nadgarstek. Możemy przytrzymać tu przedramię. Powoli. Dobrze, do kolejnego ćwiczenia możemy wziąć sobie bandaż. Rozwijamy i ręka leży na stole. Zwijamy samymi palcami bandaż. Jak nam się skończy, rozwijamy i powtarzamy. Dobrze, do kolejnego ćwiczenia będziemy potrzebować piłeczki jakiejś miękkiej. Ściskamy piłeczkę i rozluźniamy. Ściskamy i rozluźniamy. Dobrze, kolejne ćwiczenie. Przyciskamy każdy palec do kciuka. Przytrzymujemy chwilę i puszczamy. Dobrze, kolejne ćwiczenie. Ściskamy w pięść mocno i puszczamy. I też 20 powtórzeń. Dobrze, teraz w stawie nadgarstka zginamy i prostujemy. Tutaj też przytrzymujemy rękę, żeby była pionowo.
Dobrze, teraz okrężne ruchy nadgarstka. Raz w jedną stronę, raz w drugą. Dobrze, kolejne ćwiczenie. Możemy wziąć sobie rolkę papieru i zawijamy nadgarstki na papier i odwijamy. Mogą być to dwie rolki papieru, albo coś takiego, żeby można było łatwo chwycić. Teraz wciskamy powierzchnię jednej dłoni palców w drugą i oporujemy. I zmieniamy stronę. Dobrze, teraz składamy ręce i też oporujemy jedną dłonią na drugą. Pamiętajmy, że te ćwiczenia wykonujemy na jedną i drugą rękę, tak około 20 powtórzeń na każde ćwiczenie. Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejszy odcinek i zapraszam na kolejny w przyszłym tygodniu.